Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie, jak zwykle, chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Strzelca na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozkład będę robiła z talii Wizards Tarot. E, oczywiście karty były tasowane. Jeszcze troszeczkę potasujemy i zobaczymy, jakie tutaj energie będą chciały się dla Was pokazać. Jeszcze troszkę. No i zobaczymy może już. I zaczynamy. W przeszłości macie rycerza buław, teraźniejszość cztery buławy, przyszłość paź denarów, karta rada dziesięć buław, środowisko otoczenie król buław, trudność trzy denary, jak je pokonać, dwa denary i wynik rada królowa buław. No macie strasznie dużo tych buław. Same buławy praktycznie. Tylko denary macie tutaj pazia i dwa denary. Czyli bardzo ogniście, dużo działań, tak? Więc zaczynamy od przeszłości, czyli pójście za tym, co Was po prostu rozgrzewa, co Wam sprawia przyjemność, radość. Więc taka tutaj pokazała się energia w przeszłości. Oczywiście, czy, czy weszliście w to, czy nie, myślę, że też będzie różnie wyglądało. A czy daliście sobie tą szansę, czy poszliście za tą energią. Myślę, że ona właśnie w tym czasie była, um, oczywiście taki impuls, tak, no bo to, bo to jest, to są małe arkana, więc ona nie trwa długo. Więc nie wiem, czy się wstrzeliliście, czy poszliście właśnie za tym, co Was tutaj rozgrzewa, czy nie, ale bardzo fajna tutaj energia była. Z takiej tutaj wychodzimy. Natomiast w teraźniejszości cztery buławy, czyli właśnie też taka właśnie fajna energia do, do cieszenia się, do właśnie bycia w tej swojej takiej enklawie, odnoszenie jakiegoś sukcesu, świętowania tego sukcesu. Może też jakieś spotkania też tutaj może szykują się. Więc myślę, że właśnie jeżeli też są to, bo cztery buławy też mówią o jakichś tam spotkaniach, tak? Więc też wchodźcie, tak? Ona tutaj tą rękę tak wyciąga zapraszająco. Więc myślę, że warto, jeżeli jakieś imprezy, coś by się szykowały, to jak najbardziej, jeżeli nawet nie macie ochoty, to, to pójdźcie. Cieszcie się, radujcie się z innymi. Jeżeli macie co świętować, to świętujcie po prostu, tak? Więc jest to fajny, dobry czas i w ogóle takie poczucie zadowolenia. Natomiast w przyszłości pokazuje się paź denarów, też bardzo fajna energia uczenia się, może jeszcze potrzebujecie się dokształcić, um, poszerzyć swoją wiedzę w jakiejś dziedzinie, jak najbardziej, czy po prostu praca nad sobą, przyglądanie się, badanie, sprawdzanie, nie wchodzenie tak po prostu e, właśnie z jakimś takim wielkim e, entuzjazmem, właśnie bez sprawdzenia, bez zbadania. Tutaj jest taka ostrożność, ten paź denarów ma w sobie właśnie taką y, y, chęć oczywiście wchodzenia w rzeczy nowe, tak, poznawania, ale on też bada, tak? On y, nie wchodzi w takie rzeczy tak na ślepo. On po prostu przygląda się, bada, sprawdza, więc tutaj też ważne jest, żeby właśnie też w ten sposób podchodzić do rzeczy nowych, tak? Z ciekawością, ale też przyglądać się im, tak? I to też dzięki temu też uczycie się, tak? Więc bardzo fajna, świeża energia, taka poznawcza. Karta Rada, dziesięć buław, więc myślę, że wchodząc właśnie w jakieś tematy, tak, żebyście też pamiętali o odpoczynku, żebyście się za bardzo nie przeciążali, a żeby na to zwrócić uwagę. Jeżeli są jakieś tematy, które Wam ciążą, które bierzecie na siebie, a nie są Waszymi tematami, tak? Bo często sami bierzemy na siebie jakieś problemy i nie wiem, wydaje się, że jesteśmy za coś odpowiedzialni, że powinniśmy komuś coś pomóc i tak dalej. No to się przypatrzcie, tak, bo może tu być duże obciążenie i może potrzebujecie też troszeczkę odpoczynku.
E, też przejścia właśnie w kolejny etap, żeby złożyć to, odpocząć, tak? Złożyć te, te, te buławy i żeby wejść w nowy właśnie etap już z taką lekkością, tak? To na to zwróćcie uwagę, żeby się nie przeciążać. Jeżeli, tak jak mówię, jeżeli jest coś, co Was może właśnie blokować w poznawaniu, w cieszeniu się, tak? Z tego, co osiągnęliście, są jakieś tematy takie ciężkie, no to też złóżcie te buławy i przyjrzyjcie się, czy one w ogóle są wasze, tak? Czy nie bierzecie czegoś po prostu na siebie. Natomiast wasze środowisko, otoczenie pokazuje się jako król buław, czyli też właśnie dużo ognia, dużo działań, wdrażanie pewnych jakichś tam właśnie już planów w, w działania, więc bardzo fajna tutaj taka dojrzała energia, dużo u tej osoby może się po prostu dziać, tak? Albo po prostu jest ta energia wymagana właśnie w tym czasie, tak? Że dobrze byłoby wejść tej osobie w tą energię. Jeżeli no, właśnie nie czuje tak jeszcze tego, tak? To jest to, może mówić też ta energia, że żeby właśnie wstrzelić się w coś, tak? Żeby, żeby coś fajnie tutaj się ułożyło, za, żeby, żeby rozkwitło później, to trzeba właśnie wejść w tą energię króla buław i po prostu zadziałać, tak? A nie siedzieć tylko. Więc tak to wygląda. Ale myślę, że jak ona się pokazuje, to też będzie ten impuls. Tylko że ten impuls nie będzie wiecznie trwał, tak? Ponieważ są to małe arkana. Natomiast jako trudność pokazuje się, pokazują się trzy denary, więc trudnością może być tutaj współpraca albo po prostu wysoki poziom tej współpracy, tak? Żeby, żeby to było na odpowiednim właśnie poziomie. Może też być troszeczkę jakiejś może u Was niechęci, przyjrzyjcie się do współpracy, albo może właśnie źle sobie radzicie współpracując z innymi, wolicie w pojedynkę, więc tutaj może być tutaj taka energia, która mówi, że jednak dobrze by było w tym czasie, żeby jednak y, współpracować z innymi ludźmi, że współpracując więcej osiągniecie, tak? Natomiast y, tutaj jak, jak ją pokonać, tak, mamy dwa denary. Myślę, że tu chodzi o to, żeby się przyjrzeć tej swojej rutynie, codzienności, jak działacie, jakie macie właśnie przyzwyczajenia, żeby może właśnie popracować nad tym, y, Nad, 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 tą, nad tą waszą właśnie rutyną, która powoduje, że y, ciężko jest Wam współpracować na przykład y, z innymi osobami. Sprawdzić właśnie ten kurs, właśnie czy on jest zgodny, bo jeżeli na przykład nie chcecie współpracować, a chcielibyście jakiś cel osiągnąć, tak, a na przykład bez współpracy jest on niemożliwy, więc też tutaj trzeba y, przyjrzeć się tej swojej codzienności, tej swojej rutynie, gdzie chcecie dojść. Y, Jeżeli nie, to po prostu zmienić troszeczkę ten kurs, tak? I, i tak to tutaj y, wygląda. Natomiast jako wynik czy rada mamy królową buław, więc myślę, że też tutaj mm, w ogóle dlatego tutaj kogoś ze środowiska i otoczenia to byłaby partnerka. Król i królowa buław. Może to właśnie też jest właśnie ta współpraca, tak? Żebyście też stanęli tutaj, żebyście właśnie też dorośli, tak? Do tej królowej buław, tak? Żebyście weszli też w tą energię. Oczywiście tu y, uczyć się będziecie jak najbardziej, ale tu jest też duży taki przeskok, tak? Żeby wejść w tą y, energię królowej buław i dzięki temu, jeżeli Wam się właśnie uda, y, będzie możliwa ta współpraca i może dużo więcej osiągniecie, współpracując y, z inną osobą. Oczywiście to może dotyczyć spraw biznesowych, przyjacielskich jakichś, ale także i relacyjnych. Jak najbardziej tutaj w tych buławach też jest dużo takiego ognia, namiętności, więc no, bardzo piękne czytanie. Uważajcie tylko na jakieś przemęczenie, żeby się nie przegrzać tutaj. A tak bym to widziała. Wylosuję dla Was jeszcze jedną kartę z talii, słowa dla duszy. Zobaczymy jeszcze, jakie tutaj dopowiedzenie do tego czytania. Dobrze. Na co jeszcze zwrócić uwagę? Wiem, kim jestem i jestem z tego dumna. Zasługuję na miłość, jestem miłością i jestem światłem. Bardzo piękne tutaj, bardzo piękna afirmacja, można sobie zatrzymać, przepisać. Myślę, że ta królowa buław właśnie, żeby wejść w tą energię, myślę, że ona jest tego, <clears throat> co tutaj jest napisane, właśnie świadoma. Ona wie, kim jest. Ona jest z tego dumna, królowa buław, tak?
Zasługuje na miłość, ogień tutaj jest, tak? I także jest światłem, więc przepiękna energia, naprawdę macie tutaj, może dużo tutaj fajnego się zadziać oczywiście, jeżeli sobie poz-, pozwolicie na tą współpracę, jak wejdziecie w tą energię Królowej Buław, przypatrzycie się rutynie, też otworzycie się na naukę, więc możecie tutaj naprawdę fajnie, fajnie dużo, dużo się nauczyć i, i może to być naprawdę bardzo fajny czas dla Was, tak? Który będzie też owocował w przyszłości. Tak wygląda czytanie dla Strzelca na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!